Szansa na rozwój zawodowy i osobisty, nowe ciekawe znajomości i cenne doświadczenia. To wszystko daje działalność w organizacjach studenckich. Warto się nimi zainteresować, bo w październiku w wielu z nich ruszają rekrutacje.
Droga do przyszłej kariery jest długa. Warto więc ułatwić sobie start i skorzystać z bogatej oferty kół i stowarzyszeń. Jednym z nich jest wiggor, który skupia się na rozwijaniu przedsiębiorczości i umiejętności zarządzania projektami.
Ogólnie organizujemy w ciągu roku kilkanaście dużych projektów, e, takie jak Ogólnopolski Konkurs Wiedzy Ekonomicznej, e, Ranking Najlepsi z Najlepszych, gdzie nagradzamy najlepszych studentów Uniwersytetu Ekonomicznego, a także Festiwal Kobiecości Kobieta z Wigorem, czy analogiczny projekt dla mężczyzn Fenomen.
Aktywność w czasie studiów może przynieść nam wiele korzyści. Dlatego tak wielu świeżo upieczonych żaków już dziś poszukuje ciekawych miejsc i ludzi, z którymi znajdzie wspólny język.
W takich organizacjach są ludzie, którzy są podobni do nas i poznając takich ludzi, możemy coś ciekawego razem zrobić.
Jeszcze nie wiem, jako pierwszak wiadomo, trzeba się na początku trochę zaaklimatyzować.
Pomysły tego typu są bardzo fajne, ponieważ mogą zbliżać ludzi, mogą zbliżać ludzi, którzy mają wspólne zainteresowania.
Ja zawsze sobie sam radziłem ze swoim wolnym czasem i dobrze go organizuję, więc nie będzie mi to potrzebne.
Stowarzyszenia skupiające wrocławskich żaków przez cały październik będą rekrutować wszystkich chętnych do poszerzania naukowych i towarzyskich horyzontów.